Sorry for party rocking.
Dobry wieczór Państwu. Państwo. Widzowie, internetowi widzowie telewizji internetowej, znaczy serwisu kabaret kropka p l, ale powiedz coś.
E, chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić na festiwal stand-upu, na warszawski festiwal stand-upu, który odbędzie się dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia w Warszawie. Świetnie trzymasz.
Potwierdzam.
E, I trzeciego dnia będzie roast Szymona Majewskiego. Na początku będą dwa dni stand-uperów, potem będzie roast. Będzie naprawdę fajna, fajna zabawa i zapraszamy Was serdecznie.
Na pewno będzie dużo miłości, więc zapraszamy wszystkich, bo warto, prawda?
Prawda.
Pomówił do Państwa, mówił
Karol?
i Kępa, czyli K K, trochę jak Ku Klux Klan bez K ostatniego, takie, coś takiego.
Wyślijcie es em es, jak chcecie, żeby Kępa skończył.